Nie mogło być inaczej. O, nasze ziomki płoną, ktoś nas tu podpalił. Siemaneczko, z tej strony AnteK i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec. Jest ze mną Laura.
Jestem, sprawdziłeś mikrofon?
Tak.
Witaj, panie, pustynia czeka na ciebie.
Witaj panie, pustynia czeka na ciebie. Jest z nami nasz młody, który, nie wiem, leży, śpi. Lecimy. Misja ósma. Oaza. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, yy, jest zieleń w narożniku i troszkę z przodu. O nią będziemy musieli walczyć. Na pewno będziemy musieli obstawić sobie żołnierzami złoża, ponieważ Saladyn będzie nas zapewne atakował i musimy się tego spodziewać od samego początku, więc w sumie tak jak w większości gier, ekonomia i obrona, a tutaj chyba nawet yy, nie możemy ustawić jednego priorytetu, musimy obronę też w miarę szybko zacząć robić, wiecie, przynajmniej tych łuczników, bo Saladyn, że tak powiem, się nie pierdzieli w tańcu. Standardowo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ciach, ciach, ciach. Damy więcej spichlerzy, bo coś czuję, że w tej grze będziemy musieli yy, troszeczkę yy, jakby jedzeniem nadrabiać. Od razu. Wiem, że to bardzo dużo ziomeczków do drewna, ale musimy. Po prostu musimy, bo drewna pójdzie, pójdzie tutaj w takiej ilości.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I cyk, od razu lecimy. Pach, pach. Ej, doskonale. Ale to zrobiłem. Nice. Dobra, ale nie mamy miejsca na resztę. Wow, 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 dobra. Nie mamy już złota. Yy, drewna, przepraszam. Kupujemy drewno i pamiętając o tym, że mamy się też bronić, od razu kupię kilku łuczników.
سموكم.
Wiem, że pięciu to niedużo, ale wiecie.
نحن في خدمتك. سنترك حالا.
Lepiej, kurczę, żeby oni byli. Zawsze tego przeciwnika gdzieś tam wcześniej wychwycą. I teraz tak. O matko, ale żeśmy to zrobili jak szefowie.
Za mało drewna, mój panie.
Fuh. Dawaj drewno. Pieniądze są, są. Nie no, masakra. Tego drewna tutaj tyle pójdzie. W żadnej grze
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
nie inwestowaliśmy tyle kasy w drwali. Na bank.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tyle drewna. W ogóle wdrwali. Patrzcie tu. Yeah. Jak tam z naszym murem? Odkąd możemy lecieć? Ej, przejdzie tędy mur. Wow, dobra, to już się zabezpieczamy. Lecimy z tematem od samego początku. Jeśli jest możliwość fosa, to fosa. A jak? Bardzo dobrze.
Możesz na nas liczyć. Jest kop z moje sobie grali.
Od razu. Chłopacy niech już lecą tutaj to kopać. Wiecie, niby to jest pojedynek jeden na jeden. Można powiedzieć, a w poprzednim wygrałeś z czterema gośćmi. Tak, tylko ci czterej goście wysyłali dosyć e, słabych
Potrzeba złota.
żołnierzy. A jednak Saladyn... Saladyn chyba wysyła też Saracenów, wysyła asasynów. Patrzcie, Saracenów ma... Jak on się obudowuje generalnie. Ale tutaj widzę na razie wszystko na spokojnie. To co? Może by jakiegoś chmielu postawić? Czemu nie? Blisko siebie. Cztery. Ser również się przyda. Ech, ser. Wiecie, ja to głównie robię pod kątem tych krów, tak?
Twoja popularność spada.
Twoja popularność spada. Hmm. Czym może to być spowodowane? Pewnie tym, że nie ma pieniędzy. Boże, pieniędzy. Nie ma jedzenia, ale dobra, już zboże do nas idzie. Tak więc od razu tutaj dajemy dwa młyny i stawiamy tutaj w rządku. Cyk, przerwa, piekarnię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I to dużo piekarni. Stawiamy dużo piekarni już na samym początku. Kurde, to wszystko za wolno idzie. Kupimy troszkę jedzenia, żeby nam popularność za mocno nie spadła. Ciach, ciach. Domek kupimy, bo mamy mało niewolników.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No i dobra, słuchajcie, yy, niech to się tutaj delikatnie rozwinie i za chwilę do was wracam. No i dobra, już do was wracam. Nasz przeciwnik zaczął nas najeżdżać. Co prawda wysłał tylko łuczników na koniach, ale wiecie, gdzieś tam krówki mi pozabijał.
سموكم. كما ترغب.
Trochę mnie najechał i... O, wow, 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 wow. On chce mi tutaj wjechać całkiem.
لنصرك سوف تتم. سنترك حالا. هلم. نزحف. سنترك حالا.
Nie wysłał czegoś jeszcze? No nie, nie wygląda na to, ale mógłby się ode mnie odwalić.
نحن في خدمتك. هلم.
Dobra. Na każdej wieży ustawiamy balistę. Tak więc cech inżynierów.
Wasza łaskawość?
W sumie jak co grę.
Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Obstawiamy, obstawiamy, obstawiamy.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Nie mamy pieniędzy, ale patrzcie, kamień napływa. A, dobudowałem tutaj nam kolejne kopalnie. Do tego kopalnię żelaza. Oj, troszkę tu, tu słabo ustawiłem. O, chyba teraz będzie ok. Tak jest. No i będziemy trzepać kasę na kamieniu, no cóż mam wam powiedzieć. No patrzcie, jakie to są ilości.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Fua. Doskonale. Dobra, rację możemy dać na zero. W sumie podatki.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Podatków też na razie nie musimy zwiększać tak naprawdę.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Roz, rozstawmy łuczników.
نزحف.
Tak jak wam mówiłem, obrona. Na szczęście te ataki zaczęły się naprawdę późno,
سنترك حالا. هلم نزحف.
więc można było się skupić nieco na ekonomii. O, tutaj widzę długo to zbiera. Cyk. No, chłopy, kopcie to.
Dokąd? Gdzie jest? Wystarczy już ta głębokość?
Patrzcie, no ci tutaj kopią elegancko.
ما هو رهانك؟
Dobra, może byśmy ten skład nieco powiększyli, bo jednak tego kamienia będzie do nas.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No widzicie, jak ktoś wchodzi na dany plac, to nie można tam nic zbudować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Uda nam się, uda nam się, zdążymy, zdążymy, zdążymy. Jest. Dobra. Piwo jest. To dobra, to już zróbmy tą karczmę, no. Niech będzie. Gdzieś tutaj przy murze, o. Ciach.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Niech sobie są. Mamy delikatne przeludnienie. Czy może nie przeludnienie,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
ale nie napływają nam nowe osoby do zamku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Trzeba coś zbudować?
Przegrupować się na stanowisko.
Mamy mało środków generalnie. O, wysyła kolejnych. Ale my byśmy mu to mogli tutaj w sumie spalić, powiem wam.
Wasza łaskawość?
Więc zrobimy sobie balistę ogniową jedną.
Co mamy zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Jesteśmy atakowani.
Dobra, jednak musimy jeszcze sobie... Jeszcze kilku łuczników na mury, bo jednak
Jedyne słuszne podatki to brak podatku.
będzie nam tutaj uprzykrzał to życie.
Taką mam dewizę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Podzielmy ich. trzynastu.
سنترك حالا.
Tu. Ilu tu zostało chłopców?
لنصرك.
Chłopców dziesięciu.
هلم نذهب.
Tutaj. I jeszcze na tą ostatnią wieżę sobie dobijmy. O, niech będzie tych ośmiu.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. نحن في خدمتك.
O, siedmiu, dobra.
سنترك حالا. Balista ustawiona na pozycji.
No i dobra. Ale słabo mi idzie kopanie tej fosy, ej. No to ci tutaj jadą równo. Dobrze, dobrze, niech kopią, niech kopią. Dobra, sprzedajmy część tych naszych rzeczy. Wow, sto żelaza.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Robi wrażenie.
مولاي.
Ale patrzcie, jak ta kasa ucieka, gdy kupuje się najemników.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
أحييك. على استعداد.
Powiem wam, ja jestem takim typem gracza, że nie chce mi się bawić w te wszystkie, yy, nie wiem, w kuźnie mieczy, w garbarnie, w płatnerzy. To wymaga dużej ilości pieniędzy, drewna i generalnie tych wszystkich, no jak to się nazywa, no wiecie, właśnie skór, żelaza,
مولاي.
a cenowo, kurczę, trzeba by to było podliczyć wszystko, co jakby
Twoja popularność rośnie.
مولاي.
opłaca się bardziej.
أمرك يا مولاي.
trzydziestu dwóch, jak tam nasz przeciwnik, ilu on ma żołnierzy? sześćdziesięciu dwóch. Gdzie oni są? Aha, dobra, są tutaj ci łucznicy. Tutaj właśnie na to puścimy krowy, bo łucznikami na koniach nie da się wjechać do twierdzy. Ej, w sumie ja tak wam mówiłem, że z nim będzie ciężko. A widzę, że on tutaj nie jest jakoś wykoksowany i w sumie nie wysyła na nas zbyt wielu żołnierzy.
Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy.
Chyba że mi się z kimś po prostu pomyliło.
Buduję sprzęt oblężniczy.
No dobrze, nie traćmy czasu.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ja za chwilkę do was wrócę, ustawię wojsko i będziemy najeżdżać naszego przeciwnika.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Także do zobaczenia za chwilę.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ok, jesteśmy z powrotem. Ustawiamy już nasze wojska, szykujemy się do najazdu. Myślę, że powinno nam to starczyć.
لنصرك.
pięćdziesięciu trzech łuczników, ewentualnie kilku tam w trakcie dorobimy. O, tutaj wszyscy też nie dobiegli.
سوف تتم. طريق طويل.
Może tych na koniach zrobimy, bo oni są nieco szybsi. A to za chwilkę. Na razie... O! O, zabezpieczył się. A, to jest to. Ja, widzicie, ma grubszy mur. Właśnie, ma pełno tych maszyn.
Nie będzie tak łatwo, ale spokojnie.
نحن في خدمتك.
أعيش في خدمتكم.
Jak wszystko zrobimy sobie z głową, bez pośpiechu, to powinniśmy go pokonać na luzie. I zaczniemy tutaj od tego, że zjaramy mu to wszystko. Zjaramy.
نحن تحت أمرك. سنترك حالا.
Łucznicy naprzód.
هلم.
Jak blisko możemy sobie podejść, żeby nie dostawać. Dobra, tu styknie.
Balista ustawiona na pozycji.
O, tu nie ma zasięgu tu jeszcze? Podjedźmy ciut bliżej. I myślę, że wystarczy właśnie tu. Tak jest.
Naciągnąć przeciwwagę.
أمرك.
Tam zaraz zacznie wszystko płonąć.
Katapulta uruchomiona.
Podjedziemy katapultami, złapiemy zasięg.
Katapulta uruchomiona.
I zaczniemy burzyć mur naszego przeciwnika, ale widzę, że musimy jeszcze podejść.
Katapulta uruchomiona. نذهب.
Tak jest.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
O, kurczę, braknie tego zasięgu. No dobra, to i jeszcze bliżej.
Katapulta uruchomiona. لنصركم.
Dobra, tu już max.
نحن في خدمتك.
Fajnie by było wypuścić krowy najpierw na niego, ale nie mam... O nie!
نحن تحت أمرك. Zrobimy co w naszej mocy.
A, kamieniem ich, a co?
Jesteśmy atakowani. Przygotować katapultę.
Dobra. No nic, będziemy musieli podjechać jeszcze bliżej, no jeszcze bliżej. Żeby do zamku wpuścić krowy i go tam trochę obić. No widzicie, on też troszkę fosy zrobił sobie.
Wiadomość od Saladyna.
Jeden mniej, dobra.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
نحييك.
Przesuwamy wszystko do przodu.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Nasze dziesięć katapult. Ej, no zestrzelcie tego chłopa, no. Dobra. Dobra, kolejna ta zburzona.
Katapulta uruchomiona.
To co, to podjeżdżamy jeszcze bliżej.
لنصركم. سنترك حالا.
Tutaj, a co?
نحن في خدمتك.
Co się będziemy?
Katapulta uruchomiona.
I teraz dokąd mają krowy zasięg? No jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, no. Mamy to.
Przygotować padlinę.
Doskonale. Tych będą obijać, a my w tym czasie dajemy tutaj,
Przygotować katapultę.
tutaj katapulty, aby obijały nam tych ciężkich.
Przygotować katapultę.
Patrzcie, jak to wygląda. Lecą te kamienie, o, i ich tutaj niszczą. To jest normalnie lepsze niż goście z kuszami, którzy mają mega dużo obrażeń.
Przygotować katapultę.
Dobra, niszczymy wszystko, wszystko w środku. Gdzie jest spichlerz w ogóle? Patrzcie, nawet go nie widać w tym wszystkim.
Skubaniec, jak on to ma tu wszystko skupione w ogóle, nie? A, tu jest spichlerz. Czyli z drugiej strony. Dobra. To nic nie zrobimy.
نحن تحت أمرك. Uwaga, krowa nadlatuje. Przygotować katapultę.
Czy my już tam mamy wejście? No nie bardzo. Musielibyśmy całkowicie
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
te wieże zniszczyć. Tak. I teraz tutaj niszczyć mur.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Dobra, to już przesuwajmy tych naszych ciężkich. Widzicie, on ten mur sobie nadbudowuje cały czas.
للشجاعة،
Ale jeśli staniemy nieco bliżej, to już nie będzie mógł tego zrobić. Ale tu już widzę, robi nam się luka. Zaraz będziemy mogli wejść do środka. Tak, już możemy.
للمجد، إلى الأمام.
No to ogień. Nie mogło być inaczej. O, nasze ziomki płoną.
أعيش في خدمتكم.
Ktoś nas tu podpalił.
إلى الأمام.
Ale jest ich tylu, że nie ma mocnych. Nie ma mocnych. Także kolejne zwycięstwo na naszym koncie. Nie wiem, jakim cudem dostaliśmy w ogóle miecz, skoro on tego chyba nie produkuje. No ale dobra, nieważne. Dziewiąta misja za nami. Kurczę, będzie trzeba jakoś uczcić tą dziesiątą.
Zwycięstwo!
Kolejną. Ale o tym pomyślimy później. Okej, zarobiona kasa. Kurczę. Podobnie. Tylko na czym on tyle zarobił? Co z podatków by tak wyciągał? Bo jak widzicie, no żelaza, no jest troszkę żelaza, troszkę kamienia. No nie wiem. Kraina palm. Wow, będziemy mieli po dziesięć tysięcy. No to kolejna, kolejna rozgrywka zapowiada się ciekawie. Dziesiąta. Kurde, dziesięć odcinków stwierdzę, to całkiem sporo. Jak na to, co nagrywam. Fajnie. Cieszę się, że, cieszę się w ogóle, że chce wam się oglądać tą dwudziestoletnią grę. No nie wiem, to jest dla mnie szok, naprawdę. No nie spodziewałem się czegoś takiego, że tak to dobrze yy, wyjdzie. Także zostawiajcie łapeczki w górę, bo to motywuje. Eee, Q and A będzie niedługo nagrane, albo może już jest nagrane i wrzucone nawet, gdy oglądasz, gdy oglądacie ten materiał. Hmm.
Dobra, nie ma co przedłużać. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Do następnego. Była ze mną Laura.
Byłam.
Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.